W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się 10 najniebezpieczniejszym zwierzętom na świecie. Te stworzenia mogą wyglądać niesamowicie, ale mogą być również bardzo, bardzo śmiertelne. Od jadowitych zabójców w głębokich dżunglach po potężnych drapieżników na równinach tych zwierząt nie można lekceważyć. Co sprawia, że są tak niebezpieczne? Czy to ich rozmiar, jad, czy może nieprzewidywalna natura? Pod koniec tego filmu zrozumiecie, dlaczego to właśnie te zwierzęta należy mieć na oku. Zatem zanurzmy się i odkryjmy dziką stronę natury. 10. Niebieska ośmiornica obrączkowa. Ta mała, jaskrawo ubarwiona ośmiornica jest jednym z najbardziej jadowitych zwierząt morskich. Spotykana w płyciznach i rafach koralowych Australii, Azji Południowo-Wschodniej i Japonii, błękitnopręgi ośmiornica posiada jad, który może spowodować niewydolność oddechową i śmierć w ciągu kilku minut. Pomimo małego rozmiaru, nie istnieje znane antidotum, co czyni ją wyjątkowo niebezpieczną dla ludzi, którzy przypadkowo się z nią zetkną. Przerażające. 9. Hipopotam. Mimo pozornie łagodnego wyglądu, hipopotamy są jednymi z najniebezpieczniejszych zwierząt w Afryce. Są bardzo terytorialne i mogą być niezwykle agresywne, zwłaszcza gdy czują się zagrożone. Hipopotamy potrafią biegać szybciej niż większość ludzi i mają potężne szczęki, zdolne do miażdżenia kości, co prowadzi do wielu zgonów każdego roku. 8. Ślimak stożkowy. Spotykane w ciepłych wodach regionu Indo-Pacyfiku, stożki morskie są małe, ale niezwykle jadowite. Ich piękne, wzorzyste muszle skrywają harpunowaty ząb zdolny do dostarczenia silnego jadu, który może spowodować paraliż i śmierć u ludzi. Nie ma antidotum na ukłucie stożka morskiego, co czyni go niezwykle niebezpiecznym. 7. Rozdymka. Rozdymki spotykane są w ciepłych przybrzeżnych wodach na całym świecie, a choć mogą wyglądać nieszkodliwie, zawierają silną neurotoksynę zwaną tetrodotoksyną. Ta toksyna jest 1200 razy bardziej trująca niż cyjanek i może powodować paraliż oraz śmierć. W niektórych kulturach, jak w Japonii, gdzie jest znana jako fugu, ryba ta uchodzi za przysmak, ale jej przygotowanie wymaga niezwykłej ostrożności. 6. Bawół afrykański. Często nazywany czarną śmiercią, bawół afrykański jest jednym z najniebezpieczniejszych zwierząt w Afryce. Te ogromne zwierzęta są nieprzewidywalne i mają reputację atakowania intruzów, w tym ludzi, bez ostrzeżenia. Wiadomo, że zabijają więcej myśliwych na kontynencie niż jakikolwiek inny gatunek. 5. Żaba drzewołaz. Pochodzące z lasów deszczowych Ameryki Środkowej i Południowej, żaby drzewołazy są znane z jaskrawych kolorów i silnych toksyn.
Nawet niewielka ilość ich trucizny może być śmiertelna dla człowieka, a rdzenni mieszkańcy historycznie używali ich toksyn do zatruwania końcówek dmuchawek. Ich niebezpieczeństwo polega na toksynach wydzielanych przez skórę, które mogą powodować paraliż lub śmierć. 4. Komar. Pomimo małych rozmiarów, komar odpowiada za więcej zgonów ludzi niż jakiekolwiek inne zwierzę. Spotykany niemal w każdym zakątku świata, komary są nosicielami chorób takich jak malaria, gorączka denga, wirus Zika i żółta febra. Ich zdolność do przenoszenia tych chorób na ludzi czyni je jednymi z najniebezpieczniejszych stworzeń na świecie. 3. Słoń afrykański. Chociaż często postrzegane jako łagodne olbrzymy, słonie afrykańskie mogą być niezwykle niebezpieczne, gdy są prowokowane lub czują się zagrożone. Są największymi zwierzętami lądowymi na Ziemi, a gdy ruszają do ataku, mogą spowodować znaczne zniszczenia i ofiary śmiertelne. Konflikt między ludźmi a dzikimi zwierzętami, szczególnie na obszarach, gdzie ich siedliska nakładają się na osiedla ludzkie, często prowadzi do śmiertelnych spotkań. 2. Krokodyl słonorzeczny. Krokodyl rzeczny to największy żyjący gad i jest niezwykle agresywny. Spotykany w słonawych i słodkowodnych rejonach Azji Południowo-Wschodniej i północnej Australii, ten drapieżnik szczytowy jest znany z ataków na ludzi przy najmniejszym prowokowaniu. Jego potężne szczęki mogą miażdżyć kości, a on sam jest odpowiedzialny za liczne śmiertelne ataki. 1. Osa morska. Spotykana głównie w przybrzeżnych wodach Australii i Azji Południowo-Wschodniej, osa morska jest uważana za jedno z najbardziej jadowitych stworzeń na świecie. Jej czułki zawierają toksyny, które mogą powodować paraliż, zatrzymanie akcji serca i śmierć w ciągu kilku minut. Pomimo swojej przezroczystości, te meduzy stanowią poważne zagrożenie dla pływaków w ich siedliskach. I to już wszystko, moi drodzy, 10 najniebezpieczniejszych zwierząt na Ziemi. Od małych, śmiercionośnych komarów po ogromne, nieprzewidywalne słonie te zwierzęta pokazują, jak potężna może być natura. Jeśli podobał Wam się ten film, nie zapomnijcie o polubieniu, subskrypcji i kliknięciu dzwonka powiadomień. Dajcie nam znać w komentarzach, które zwierzę zaskoczyło Was najbardziej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.